Cześć wszystkim! W ostatnim tegorocznym odcinku na kanale Skin Ekspert. Za chwilę będzie nowy rok, będą nowe wyzwania, nowe kosmetyki, ale spójrzmy sobie na kosmetyki z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W ostatnim odcinku poznaliście Waszych ulubieńców na podstawie sprzedaży w mojej platformie w sklepie Skin Wisdom. Dzisiaj opowiem Wam trochę o moich ulubieńcach i to zawahanie wynika z tego, że wcale to nie jest takie proste zadanie i już zaraz wytłumaczę dlaczego. No ale dobra, jedziemy. Muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o kosmetyki, o pielęgnację, to ten rok wcale mnie nie zachwycił. A, czyli szukanie czy znalezienie w ogóle jakiegoś kosmetyku czy kosmetyków, które będą spektakularnie wow, a nie tylko w kontekście, albo inaczej, nie w kontekście marketingowym, a przede wszystkim w kontekście składu tego, co robią dla skóry, wcale nie jest takim prostym zadaniem. Ja mam cały czas poczucie, że kos-, kosmetyków tworzy się za dużo. E, robi się to tylko i wyłącznie po to, żeby, e, podążać za trendami, czyli jak pojawił się trend na niacynamid, to teraz wszyscy mają wszystkie serie, kosmetyki, toniki, serum, kremy z niacynamidem, co dla naszej skóry nie jest w ogóle potrzebne, nie w takiej ilości. No ale sprzedaż ma się kręcić i się kręci najwyraźniej, skoro jest to tworzone. Więc ja jak zwykle podejdę do tematu od trochę innej strony. Opowiem Wam o moich ulubieńcach, wcale niekoniecznie wytworzonych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, choć postaram się, żeby tak było. E, I uporządkujemy je również z perspektywy funkcji. E, pojawił się pod jednym z filmów komentarz, e, czy na poście, kiedy pod postem się pojawił komentarz, tak, prosimy o ulubieńców, ale z podziałem na rodzaje skór. Nie ma czegoś takiego jak podział na rodzaje skór, bo jest to kompletnie już passé, niewiarygodne i nieadekwatne do tego, co się dzieje z naszymi skórami. Podział na funkcje kosmetyków, tak, to ma większy sens i tylko w ten sposób o kosmetykach będę mówić. Podkreślam jeszcze raz, mówię o moich ulubieńcach, takich, których ja, e, takie kosmetyki, których ja używam cały czas. E, parę innych, które będą bardziej uniwersalne, też się pojawi. Mm, no bo właściwie nic specjalnego naprawdę się w tym roku jakoś z mojej perspektywy nie pojawiło. Trochę jestem rozczarowana, przyznam szczerze. Bez szału. To zacznijmy od moich ulubieńców, e, i od razu komentarz, żeby tak nie było idealnie i pod linijkę.
A z różnych powodów, o których czasami pisałam, czasami gdzieś przemykały się moje informacje na ten temat, z różnych powodów zdrowotnych, ta pielęgnacja wcale nie była aż tak od linijki i cały czas nie jest taka od linijki. Wiem, czego potrzebuje moja skóra, wiem, jak jej to dostarczyć, ale troszeczkę poszłam na skróty, żeby sobie ułatwić, bo kiedy się zajmujemy innymi tematami, pewne elementy schodzą trochę na dalszy plan. Czasami się po prostu nie chce, nie ma weny, ma się lekki dołek. W związku z tym dobrze jest wiedzieć, jak sobie poradzić ze skórą, kiedy nie mamy ochoty na taką pełną pielęgnację, a jednocześnie wiemy, że skóra czegoś potrzebuje. No dobra, to jak to u mnie wygląda? Zacznijmy od pielęgnacji wieczornej, bo ta jest zawsze trochę bardziej skomplikowana. Moje priorytety pielęgnacji od długiego czasu to jest oczywiście bariera hydrolipidowa, utrzymanie jej w dobrym stanie, odnowa skóry, czyli działania przeciwstarzeniowe, przeciwzmarszczkowe, zapobiegające procesowi starzenia, pilnowanie przy tym wszystkim, żeby moja naczyniowość się nie pojawiła. To się nie zmienia, moja skóra się pod tym względem nie zmienia, no dobra, starzeje się, ale jakby priorytety się nie zmieniają. Nie zawsze chce mi się nakładać serum z lipidami, serum do odbudowy bariery hydrolipidowej i krem okluzyjny, choć moja skóra tego potrzebuje, więc staram się czasami manewrować tak, żeby było dobrze i okazuje się, że sprawdzają się w tym momencie maski, które sprawdzają mi się w pielęgnacji, kiedy nie chce mi się nakładać oleju i kremu okluzyjnego. I te maski właśnie widzisz na ekranie. To maska z Sensum Mare, maska z PUREHEALS i maska łagodząca z Lynii. Jeżeli więcej spaceruję, a tak staram się w tym momencie takie spacery wprowadzać, no to wiadomo, że skóra potrzebuje trochę więcej natłuszczenia. Ta odbudowa bariery, ona nie jest w stanie wypaść z pielęgnacji i maski tematu nie załatwią. W związku z tym trochę inaczej do tematu podchodzę i na przykład nakładam sobie dwa lżejsze kremy, które się szybciej wchłaniają, czyli nie ma tego wrażenia takiego tłustego, one jakoś tak szybciej w tą skórę wchodzą i na przykład wykorzystuję znany Wam już krem z ceramidami, z peptydami z Lynii i jeden z moich ulubieńców, czyli krem nawilżający z linii Red Fruits. Jeżeli czuję, że to jest jeszcze za mało, to nakładam krem Natural Secrets Skin Better, bardziej taki tłusty, ale ciągle całość daje mniejsze uczucie tłustości niż olej i krem okluzyjny. Na razie daję radę. Wiem, że będzie taki moment, kiedy moja skóra powie: halo Aga, ale jakby wiesz, jakby odnów swoją przyjaźń z serum B H L i y, po prostu daj mi to, czego potrzebuję. Na razie jest ok, na razie mogę troszeczkę przymknąć oko y, i kombinuję sobie tymi kremami, czasami jeden, czasami dwa, tak żeby moja skóra czuła się komfortowo, czyli nie było uczucia wysuszenia, nie było uczucia napięcia. To się w, ty-, w tych kombinacjach sprawdza. Tyle, jeżeli chodzi o odbudowę bariery, ale oczywiście działania są przeciwzmarszczkowe. Tutaj trochę się trzeba przyłożyć i to jest element, o którym pamiętam, czyli znowu wchodzą mi w grę peptydy. Dwa preparaty, które są moimi ulubieńcami, czyli peptydy z Natural Secrets i świetne, naprawdę świetnie, świetne serum liftingujące od BasicLab. Uwielbiam ten produkt. To chyba gdybym miała wskazać takiego mega ulubieńca, jednego z, jeżeli chodzi o serum aktywne, to jest właśnie to serum peptydowe z BasicLab. Wersja trzydziestomililitrowa daje takie poczucie, że to nie jest tylko pod oczy, tylko jest na całą twarz, szyję, dekolt. No ale dodatkowo przykrywam to też kremem też od BasicLaba. Testuję ten najnowszy krem z linii Aminis z czynnikami wzrostu, z odrobiną retinalu, czyli takie przykrycie serum aktywnego kremem aktywnym. Ja o tych kremach aktywnych jeszcze dwa słowa powiem, bo to jest ciekawa kategoria, która nam się w tym roku pojawiła i warto o nich też powiedzieć, ale to w drugiej części filmu. Oczywiście nie ma sezonu jesienno-zimowego w mojej pielęgnacji bez retinolu, to w ogóle nie wchodzi w grę. Powiem tak, retinale mnie nie zachwycają, o tym już wiecie, mówiłam o tym wielokrotnie. Wiem, do czego można je zastosować, w jakim przypadku, jakby są do tego rekomendacje. W moim przypadku ja nie widzę żadnego efektu, a ja lubię widzieć efekt. Ja lubię widzieć łuszczącą się skórę, ja lubię, kiedy trochę mnie piecze, trochę skóra jest podrażniona. To ja. Ja mam do tego pełne prawo, więc ja wolę retinol. Teraz obecnie testuję z marki Theramid kliniczną witaminę A, czyli kombinację różnych retinoidów. Zobaczę, czy ona mnie zachwyci. Na razie jest ok, jest takie, no jest, jest nieźle. No też, chociaż myślę, że po nowym roku wrócę do mojego dwuprocentowego retinolu, który da czadu na sto procent na mojej skórze. Jeżeli chodzi o mycie, oczyszczanie wieczorne twarzy, to tych produktów u mnie na półce czy na umywalce jest bardzo dużo, dlatego że ja je też testuję pod kątem tego, jak funkcjonują z kremem B B, z kremami z filtrem, jakby co wprowadzić do Skin Wisdom, a czego nie.
A jeszcze mi się nie zdarzyło wrócić do jakiegoś produktu na zasadzie o tak, to jest ten i chcę do niego wrócić, więc jest kilka, które teraz się całkiem nieźle sprawdzają. Widzisz je właśnie na ekranie. Są łagodne, są delikatne, dobrze, dobrze myją skórę, ale takich produktów jest w tym momencie na rynku mnóstwo już, a więc żadnego jakiegoś spektakularnego zaskoczenia też tutaj nie widzę, przyznam szczerze. Moja pielęgnacja poranna teraz jest troszeczkę inna niż zwykle o tym mówię. Z bardzo prostej przyczyny testuję, jak poukładać i jaki będzie efekt, kiedy nałożę sobie nie jedno serum antyoksydacyjne, albo inaczej, nie jeden produkt z witaminą C, a trzy. W związku z tym w tym momencie nakładam serum z kwasem askorbinowym od BasicLab, na to nakładam witaminę C Tetra od BasicLab i przykrywam to jeszcze kremem z witaminą C od Sensum Mare. I dopiero na to nakładam mojego ulubieńca. To naprawdę, gdybym miała wskazać takiego kolejnego ulubieńca tego roku, to jest właśnie Lynia Red Fruit, krem taki nawilżający, nawet nie taki nawilżający, a nawilżający. Bardzo mi się podoba jego konsystencja, bardzo mi się podoba to, jak zachowuje się na mojej skórze. I to jest wersja, którą testuję. Oczywiście, jeżeli wychodzę na zewnątrz, to jeszcze jest na to kolejny krem okluzyjny, ochronny. Może być wcześniej wspomniany Natural Secrets Skin Better, albo może być krem jeszcze bardziej okluzyjny, bardziej taki ochronny, nawet przy dużym mrozie Nivea granatowa w puszce, bo ona się u mnie bardzo dobrze sprawdza. I jak już wiem, że będę dłużej na zewnątrz, to oczywiście krem z filtrem i jeszcze nawet krem B B, który robi dodatkową warstwę ochronną dla mojej skóry. Natomiast gdybym miała nastawiać się na pielęgnację typowo nawilżającą, bo taka też się pojawia, bo powiedzmy sobie otwarcie, w momencie kiedy mamy trzy produkty trochę olejowe, jeżeli mówimy o tej witaminie C tetra, no to tam już w kontekście nawilżenia niewiele mogę zrobić. Natomiast jeżeli chcę typowe nawilżenie, to pojawia mi się po prostu serum antyoksydacyjne, serum nawilżające i bardzo ciekawy produkt, który się pojawił w tym roku, to z Bielendy ta seria Blue Matcha i taki produkt dwa w jednym, ni to tonik, ni to serum, ni to krem. Dla mnie takie bardzo lekkie serum nawilżające to jest dla mojej skóry i to dopiero przykrywam kremem nawilżającym i kremem z filtrem. I taką kombinację też widzisz właśnie na ekranie. Jeżeli chodzi o ciało, to tutaj dopuszczam zapachy i bardziej kieruję się skład plus zapach, czyli ta przyjemność w stosowaniu. I moim ulubieńcem tego roku jest peeling cukrowy z Natural Secrets o zapachu melonowym. Bardzo mi się podoba ten peeling. Przykrywam to później balsamem do ciała, o którym też już Wam wcześniej wspominałam.
takim trochę bałtyckiej plaży zapachu, tak jest w nazwie. Natomiast balsam jest dobry jakościowo, dobry składowo, plus całkiem niezłą pielęgnację robi mojej skórze, więc też widzisz go na ekranie. I odkrycie dosłownie sprzed kilku dni, jeżeli chodzi o krem do rąk, też widzisz właśnie na ekranie, marka Cosrx, krem do rąk bardzo szybko się wchłania, bardzo dobrze na moje dłonie działa, choć użycie tego kremu, może inaczej, krem do rąk mam prawie w każdym miejscu, czyli w samochodzie, w torebce, w pokoju, w łazience, wszędzie, bo jak sobie przypominam, to po prostu te dłonie muszę nakremować, one najbardziej cierpią zimą, są zawsze bardzo suche, więc jeden krem u mnie się nie sprawdza, ja muszę mieć ich kilka i kilka tych kremów rzeczywiście jest, natomiast ten ostatnie odkrycie z Cosrx, Cosrx jest całkiem ciekawy jako produkt do pielęgnacji dłoni. Nawet bym powiedziała, że sprawdziłby się jako krem okluzyjny. Jeszcze go w tej kombinacji nie przetestowałam, ale zamierzam. Tyle o mojej pielęgnacji o mój, i o moich ulubieńcach. Jeszcze kilka słów o kremach aktywnych. To nowa funkcja i to jest funkcja, którą będę dopiero wprowadzała w patrzenie na pielęgnację i mówienie o pielęgnacji. Kremy aktywne to taka kategoria kosmetyków, które ani nie są kremem nawilżającym, bo nie mają tylko i wyłącznie składników nawilżających, ani nie są stricte kremem okluzyjnym, bo nie robią aż tak mocnej okluzji. Mają za to w składzie dużo składników aktywnych i to rzeczywiście e, takich, które działają na e, jakby kilka poziomów, jeżeli chodzi o pielęgnację. Głównie mówimy o kremach, które będą działały e, przeciwstarzeniowo czy zapobiegająco, jeżeli chodzi o proces starzenia. Zawierają zazwyczaj trochę nawilżenia, trochę antyoksydantów, czynniki wzrostu, mogą zawierać trochę na przykład retinolu, trochę retinalu, czy jakby taki miks wszystkiego. Pamiętajcie, że to są produkty, które będą działały e, trochę słabiej niż takie jedno skoncentrowane serum aktywne, ale mają na tyle ciekawe składy i to są takie kremy czy takie marki w tym roku, które się pojawiły, jak Skin Science Molecules, jak nowa linia od BasicLab, jak nawet z Sensum Mare kilka produktów, widzicie je w tym momencie na ekranie, które można, można te produkty wykorzystać jako taki etap pomiędzy serum aktywnym a kremem okluzyjnym. Czyli na przykład mogę mieć serum aktywne z peptydami, przykryć to kremem aktywnym od Skin Science Molecules, który z racji swojej olejowej też bazy będzie na, natłuszczał, jakby odbudowywał barierę. I teraz jeżeli Twoja skóra nie lubi bardzo dużej okluzji i to jest dla Twojej skóry ok, to na tym możesz zakończyć. Przy skórach suchych, bardzo suchych, możesz nałożyć, zamknąć pielęgnację jeszcze kremem okluzyjnym. A pomiędzy właśnie mamy te kremy, które są takie antyoksydacyjne, trochę naprawcze, e, właśnie z racji swoich, e, różnych innych składników, które są wykorzystywane, ale nie są aż tak skoncentrowane jak serum aktywne, czyli można sobie zrobić zupełnie inny poziom pielęgnacji, e, no głównie przeciwstarzeniowej. Kategorię kremów aktywnych na pewno będziemy jeszcze rozwijać. Jestem pewna, że to jest ten kierunek, w którym pielęgnacja trochę się będzie rozwijała zgodnie z tą opcją, e, skinimalizmu, ale o tym sobie powiemy już w nowym roku. E, ja życzę nam wszystkim, żeby w dwa tysiące dwudziestym trzecim pojawiła się jakaś super perełka, jeżeli chodzi o, o pielęgnację skóry, e, krem wow. Choć z perspektywy skóry nie jestem pewna, czy to jest możliwe, ale być może zostanę zaskoczona. Napiszcie w ko-, w komentarzach, e, jaki jest Wasz ulubieniec. Być może coś przeoczyłam, jest Was więcej niż ja jedna, więc chętnie zobaczę Wasze, e, rekomendacje, co Was pozytywnie zaskoczyło, co Was negatywnie zaskoczyło, dlaczego nie, napiszmy sobie też o tym. E, czeka nas w końcu wiosenne uzupełnienie listy, e, produktów do My Skincare Boxa. Jeżeli ciągle masz problem z ułożeniem pielęgnacji, nie wiesz, jakie są potrzeby Twojej skóry, to ja odsyłam do My Skincare Boxa, bo to jest, e, naprawdę narzędzie, które powinno być, e, u każdego, kto chce dobrze pielęgnować skórę. I w tym miejscu życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, udanego Sylwestra, udanego świętowania końca roku, e, dużo zdrowia, dużo radości. Widzimy się w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Trzymajcie się, cześć!